Wow!
<laughs> Wow!
Ale go pcha!
Ja pier... Pyk, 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 pyk. O!
Jesteś pojebany?
<laughs>
Ale rzuca!
Ja! <laughs> Zacznijmy teraz niby na YouTube'a, wiesz, rzeczy. Haha, Sirven, znalazłem super grę, wow, wow.
A hej YouTube, tak, witamy w dzisiejszym tutorialu.
Hello, today I'm gonna show you how to mod the long drive. You need to buy for 100 zlotych modification about the long drive. Jestem giga napalony, że tak powiem. Po prostu. <laughs> Nie na tę grę. O i polski jest. Przytrzymaj, aby oddać mocz. Jak nazywam gry? Grę? Dobra, już nazywałem, będziesz widział raczej.
A to jest 10 lobby, stary. A, dobra, widzę.
Samochodem w powietrzu ogólnie. O, już nie. O, stary! No na razie jestem w szoku.
Gdzie ty jesteś?
Przy garażu.
Tak daleko pobiegłeś?
Nie?
Mnie tutaj zrespiło!
A masz jakiś garaż czy coś?
No nie, nie ma tu nic z pustynia.
To cię wyrzucam.
Po co? No już mogłem dobiec.
No byłeś daleko, byłeś a za tą górą. Czas dołącz. O! Się zesrałem, <laughs> Boże. Podprawiam wszystkie myszniamy, zooma, tylko mamy pokazywanie fucka ogólnie.
No to teraz będziemy się tak witać i żegnać. Siema!
Siemano. Tryb pięści?
Co jest?
O.
Ła!
<laughs> Yeah!
Ej, leżę! Nie żyję! O, wstałem.
O, nie, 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 nie! Kliknij P.
Co jest?
<laughs> I pod G zoomujesz, pa.
Ej, możemy połączyć strumienie nasze.
<laughs>
Bo ale masz gały, człowieku, coś ty ci pał.
Mamy samochód, chodź, patrz.
Ale furka! Auto pomalowałem, Dawid.
O kur... Mnie się o, zbagowałeś ogólnie w podłodze. Jakie zdjęcia to w ogóle, to widziałeś? Patrz. No chodź, zobacz, jaki tu jest kotek, jak babcia wygląda.
Nie. Co? Koto babcia, bierzemy koto babcię. Ej, kot mi żyga!
<laughs>
Fake alarm, wydawało mi się. Ej, on mnie podrywa. Tego.
Po francusku.
Bon français, joli papon. Ja włożyć odbyt.
Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. To, oj.
Co wybuchło?
Wow! <laughs> Patrz, co mam! Odsuń się, powiedziałem! Wyjdź stąd!
Sorry, sorry!
Wyjdź stąd!
Sorry, sorry, idę, nie strzelaj!
<laughs>
Ej, dobra, strzel, strzel.
Człowieku, to jest koniec. A dawaj zrobimy jak w Fortnite, ja podskoczę i na rakietę wejdę. Dawaj, jak w Fortnite.
Dobra, dobra, czekaj, ja kucnę.
Czekaj, na kamień, na kamień, na kamień.
A nie mogę strzelać wtedy, jak kucam.
I musisz tak, wiesz, pod nogi.
A ja mogę jednak. <laughs>
Było blisko, jeszcze raz.
Już jest lepiej. Ale się znak kręci.
Co?
Znak tańczy z tyłu.
What the shit? Co jest?
Oj!
No i koniec, dobra, nie testujemy tego. Ej, dobra, dobra, bo ja to piję! Co tu się wlewa? Benzyna, 100% benzyna, uuu.
A jest olej? Ja olej może doleję, co?
No to poczekaj, to ja doleję, dobra?
No to masz. <laughs>
Ej!
Nie!
<laughs> Samochód, nie!
Nie! Co zrobiłeś? Ja Was też denerwuje ta cenzura? Mnie też. Ale niestety, YouTube nie lubi takich filmów. I co teraz począć, pewnie zapytacie. Ano ja wychodzę wam naprzeciw i robię wam... Dobrze? Ponieważ zacząłem robić filmy bez cenzury. A jedyne co wystarczy zrobić, to zostać wspierającym tego kanału, czyli wesprzeć mnie, moją twórczość. W zamian otrzymujecie materiały, które zawierają mocniejsze teksty bądź żarty, które nie trafiły do oryginałów, a do tego możecie usłyszeć Ciesz się konkretną patologią, zostając wspierającym kanału Pokój Wytrzeźwień. Już dziś. Polecam. Serio, polecam.
Poczekaj, poczekaj.
No! Musimy tu w tej grze ogólnie jeść i pić, żeby móc życie sobie odnawiać.
Nawet se nie rób jaj.
Ale szczotkujesz.
Trzeba dbać jak o swoje. Co sobie myślisz? Drzwi nie ma.
A tu są drzwi.
Jeszcze nie pod kolor.
To przecież jest hairspray gdzieś. Patrz, wypiłem energetyka, widzisz mnie? Patrz. <laughs> Ja pier...
Możemy jechać chyba. Ła!
<laughs> W, kliknij spację, ściągnij ręczny i jedź.
Jak ruszyć nim? No nie chcę jechać.
Jedzie przecież.
Jak je... O, teraz jedzie. Dobra, ruszyło.
No i der. Ej, nie zamknąłeś baku!
Zamknięty jest, tylko to słonka nie jest zasłonięta, a ty się sadzisz, człowieku.
Kliknij G, jak jedziesz. <laughs> Oj, uważaj, słup!
Patrz teraz! Kochałem ją!
Nie, nie.
Dobra, zaparkowane, ręczny zaciągnięty, można iść.
Super. Znowu ten miś. Chodź do bagażnika, się przyda może jako bomba. Stary, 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 stary! Szybko, chodź tutaj! <laughs>
Po! Ale go pcha!
Ja pier... Jest tu samochód chyba stoi, par do zrobienia. Jest jakaś pałka też, chodź do mnie, podjeżdżaj. I lampy są, chodź!
Co to jest?
Jakaś pałka, trzeba zamontować i zobaczyć.
To jest pałka. A, mogę ci to wsadzić. Odwracaj się! No dobra, ale nie ma tu ani kół, ani chuj, ani nic.
Uff. Dawaj, montuję silnik, otwieraj, otwieraj.
Ani A, ani B, ani C. Ale po co?
Może jest lepszy.
To jest to same auto, baranie Tu nawet foteli nie ma.
Patrz, jaki samochód robimy teraz, zobacz to, widzisz? Zobacz. O! O, czekaj, śmietniku, mam spray! Ej, szczerze, na razie fajniejsza gierka.
Tata, dawaj na podróż, tata.
No już siedzę, jedź, jedź, jedź. Pod M-ku wysiadasz z samochodu ogólnie, weź przetestuj.
Dobra. Działa.
<laughs> Umarłeś. <laughs> Ej, no stój! Posiedl, stój, coś jest!
Próbuję zakręcić, ale te koła nie skręcają. Siemaneczko, witam, witam.
Jo! To jest kurwa silnik. Ej, dawaj ten silnik do tego auta naszego.
Nie, ty spokojnie ten ogromny silnik do naszego?
Podjeżdżaj auto.
Dobra, dobra.
<laughs> Podjeżdżaj auto. Dobra, siady. Testujemy to. Wrócimy zaraz. Działa z diesel, aha, on nie pojedzie.
Ej, nie chcę no.
Musimy mieć diesla. <laughs>
<laughs> Ale k***a szyba, ty, co jest? Weź sobie kliknij H, znaczy tab, żeby być w pozycji bojowej.
No.
I obróć głowę tak na maksa do góry i przekręć.
<laughs> Tak, to jest szczotek od chuja, tutaj jest gąbek.
Co ty robisz? A czyścisz? Może przefarbujemy?
A farbuj! Jezusie, czy ty czyścisz go jeszcze?
No.
Ale to robisz dobrze. Ja z rdzy będę ich teraz te wszystko. Pa! Jezu, ale satysfakcja jest, jak ta rdza schodzi, stary.
Ale szybę umyłem! On dalej jakiś taki obrysowany. Może trzeba to jakimś plakiem walnąć. Czymś takim może. Oj, chuj, pomalowałem auto. To chuj, mamy śnieżną biel, tak? O to nam chodziło.
Bak zostawiłeś żółty ogólnie.
Serio?
No. Ej, ale w sumie w tej grze bardziej wyglądamy na gejów niż tam w Longu, tak mi się wydaje.
No, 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 no.
Wyglądasz, jakbyś po prostu chciał mnie w...
No.
I teraz powinien powiedzieć, że to jest nieprawda.
A czemu mam kłamać?
<laughs>
Ale klasa.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę, ja teraz gąbką przyjadę.
No to jedź gąbką, a jedę po kebaba. Jakby mnie jakieś zombie atakowało, to mnie obuduj. A jakby szkielet strzelał, to strzel do niego. Jo, ale to wygląda, kur... Ale machina, ty, jestem taki dumny. Ale nie podoba mi się kolor, chyba ja mnie na czarno. Mogę zmienić kolor tych LEDów?
Nie da się niestety. Spróbuj pomalować.
O, myślisz, że to tak działa?
Wątpię, bo to jest pasek lodowy, ale...
No jakby to tak działało, to to by było pojebane akurat. To tak działa.
Możesz serio pomalować?
Tak.
<laughs> I dawaj teraz.
Ale to daje, poczekaj, a czemu dałeś to do tyłu, a nie mogłeś...
I z tyłu daję. Dawaj z przodu, no.
Pa, daj do boku.
Albo z boku, kury. Ty wyglądasz, jakbyś się zawał ogólnie teraz, tak ci kręgosłup wygięło.
Jakiś dziwny dźwięk wydaje. Woda nam się ulewa?
Może to z tego? Może to z bagażnika, weź zobacz.
Ehe,
Tak, z bagażnika woda leciała.
<laughs>
Oj, róg. Ej, coś tam widzę z przodu na fioletowo, widzisz? Patrz! Drugi pasek lodowy tu jest. To będzie jechać, myślisz?
Odpaliło, to trzeba oponę znaleźć.
Skraszowało mnie, fatal error!
Ja na ciebie czekam i zrobię coś, o czym we dwójkę myśleliśmy, ale nikt o tym tego nie zrobił jeszcze.
Czyli w końcu chcemy się... Muszę się napić!
Aha, ja też jestem głodny.
Leję sobie do
Ale to mi też dalej.
go. Mów ile?
Już. Dziękuję.
Nie mamy wody ani jedzenia, Dawid. Nie wiadomo... Kurwa, nie jeszcze obok mnie, jak robię przemówienie! Co to za opona? Co jest? Terenuwa, daj, let's go.
Fajna ta gra. Ciekawe, czy nam się znudzi. Wrócimy do The Long Drive'a. Co sądzisz o niej?
Nie słuchałem. Wyrzucasz mnie? Poczekaj! Ej, nie, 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 nie!
<laughs>
Jesteś pojebany!
Ty to przeżyłeś? Potrzebuję pilnie jedzenia, ponieważ zaraz zdechnę z głodu, jeżeli czegoś nie zjem. Będę musiał zjeść ciebie.
Wow, możesz mi kolbę zjeść.
<laughs> O, coś przed nami jest. Jakiś kościół? A nie, jeszcze przynajmniej ta stacja po lewej, patrz. Dwa auta. Ej, to jest pick-up!
Pick-upa montujemy, człowieniu.
No tak.
Ja jadę pick-upem, jak odpali.
Patrz, jaki mam silnik.
Jaki silnior.
Pato. <laughs>
Ale go wyczyściłem! Czego tu brakuje?
Szczęścia, miłości.
Brakuje ci miłości?
Od ciebie? Troszeczkę. Ja mam smutną wiadomość. Nie odpala.
Jak to?
No nie odpala.
A czemu?
Nie wiem.
A czemu?
Nie wiem.
A sprawdź czemu. Ktoś bije.
Ciebie w domu bił. Spróbuję, czekaj, zmienimy silnik. Na ten mniejszy tam jakiś był. Teraz odpalił.
Palił?
Mhm. Czemu to kurwa nie jedzie? Wodę ma, akumulator jest na fulla.
Ale to co, problem jest taki, że on nie jedzie do przodu.
Tak, nie jedzie do przodu. Skrzynię biegów może trzeba rozmontować.
Co ty że to jest skrzynia... Ej, bez kitu to czegoś jakby brakowało.
Idź po pedały, debilu. Przecież nie wrzucisz biegu bez sprzęgła i bez tego.
No to ja mam ciebie wziąć?
<laughs> Jedzie, jedzie!
<laughs> Ty maska może niekoniecznie pasuje, ale...
Ale fajna, fajna. Przecież jak będzie można na tej napace jechać, to już w ogóle goty gierka. Drzwi nie ma, ale opony masz sobie fioletowa, tu niebieska. Dobra, jedziemy po żarcie, siadaj.
Idę, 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 idę. Nie ma tu krzesła! Tato, kurwa, bo sprzęgło zepsuje. Spalisz sprzęgło.
Zamknij pysk, a jedziemy po żarcie. Że zaraz zdechnę, staniesz sam, rozumiesz? Szukaj żarcia. Daj mi żarcie.
I tak jest, tu jest jedzenie. Weź.
No szmato, ja już normalnie widzę jasno w oczach. O Jezu, apteczkę znalazłem. Trzeba wziąć jakieś żarcie i picie do tego, do bagażnika zapakować na pakę.
No ale nie ma tylnych drzwi tak jakby.
Patrz, jak drzwi zamontowałem. Patrz!
<laughs> Fajne, fajne.
<laughs>
Patrz to, patrz, patrz, patrz.
Co ty gadasz?
Nie? Patrz, patrz!
Co?
O, widzę! <laughs> Tu jest jakiś chłop, co wygląda jak ja. Zobacz tego chłopa w żółtej czapce. Przecież on wygląda podobnie jak ja.
No tylko mam mniej podbródków.
<laughs> Jak ja? Jaka morda.
Chodź!
Szczam.
Chodź!
Szczam w kiblu.
Chodź! Chodź!
Szczam w kiblu. Szczam w kiblu.
Chodź. Moja maszynka do wkurwienia Dawida. Uwaga, siadamy tu i między nogami mamy dzwonek i dzwonimy.
<laughs> Co ty że tak można? Pa, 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 co się dzieje?
<laughs> Człowieku nas w glebę
<laughs> Patrz, jak te opony nas! <laughs>
No właśnie widzę, no mówię.
Ciekawe, jak zahamuje, to czy nas ten, to czy nas od do góry da normalnie.
<laughs> Człowieku na przednie koła normalnie tako.
<laughs>
Front flipa zrobimy.
Ej, ciekawe, jak będzie na tych na prochach zwalniających.
<laughs>
Ej, kierunkowskazy mam. Pa, pyk, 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 pyk. O!
O kurwa, nie żyję!
Wypadliśmy tylko. Próg zwalniający. <laughs> A ja patrzyłem na lampy i nagle poleciałem. Patrz na auto, patrz na auto. Patrz, jak powoli leci do <laughs> ziemi.
Ale jak mnie wygina, zobacz z boku, jak ja wyglądam, człowiek, jak ja do przodu pochylony, jak ja proste plecy mam. Zwolnij, kurwa, bo nas zabijesz!
Coś przed nami jest. Uspokój się, uspokój się, bo ona zaraz rozumiesz?
Ej, nie, nie, nie! Przestań. Ryba!
Ryba, co to za ryba jest, ty?
Stary je taką rybą.
Ta ryba na ciebie patrzy, jak ją trzymasz. <laughs> Jak patrzy. Nice! Jesteś w ogóle u mnie goły, tak by the way, w samych majtkach.
No właśnie tak widziałem. To może przeszkadza ci to?
Nie.
C'est super.
Przestań, k***a, z tym detonującym śmieciem.
C'est super. C'est super. C'est super. C'est super.
Wybuchnę nas. Zdetonuje nas.
C'est super.
A weź ty! O, mam pomysł!
O, chodź, postawimy go i w***isz mu rakietą.
Dobra, chodź za mnie, staj za mną, staj za mną. Staj za mną, kierowniku.
A obronię cię.
Kurwa. Nie trafiłem go chyba.
Jak ty strzelasz w ogóle.
Trzymaj go w ręku, daj mi go odstrzelić.
C'est super.
Kurwa. <laughs> To przelatuje przez niego, no pa, podejdę bliżej.
No.
C'est super.
No.
C'est super.
O, on do mnie gada. O, masz fajne wojsika.
C'est super. C'est super. C'est super.
Ja kieruję,
Przecież masz dzwonek.
No ale ja chcę pokierować. Czekaj, czekaj, trzeba mu dać chwilę.
<laughs> Trzeba mu dać chwilę.
Ty wyglądasz, stary, jakbyś nie żył w tym momencie.
Tak, bo właśnie umarłem z cringe'u. <laughs>
O kurwa, ty, ale rzuca!
Ja!
Ała, <laughs> ale leży.
Ty po prostu nie umiesz jeździć. Ja normalnie jechałem jakoś.
Przecież jadę normalnie, o co ci chodzi?
Znaczy rzucę ci. Mam wrażenie, jakbyś driftował cały czas.
No bo ja jadę bokiem. No tak, no mówię ci, że rzuca.
<laughs>
No zobacz, co się dzieje! Dam radę, dam radę!
Uspokój się!
Dałem radę.
Dobra, git.
Jestem najlepszy. I cały czas namiga awaryjki. Jak to wyłączyć?
Z.
O kurwa, nie Z!
No nie!
Nie Z! Nie Z! Dobra, żyję. No nie Z! O, jednak.
No zatrzymaj się!
Idealnie, człowieku, co ty chcesz.
Ja już się boję z tobą jeździć.
Człowieku, jak ja w realu jeżdżę, identycznie.
Ta stacja serio działa!
Co?
Tu masz benzynę i diesel do zatankowania normalnie. Dawaj samochód, podjeżdżaj, zatankujemy.
Do tego się nie spodziewałem, tak szczerze. Ile tam jest?
A i trzymam teraz.
O kurwa, jaka droga. Ale O, siedzisz tam z tyłu?
Ta.
Dobra, ale on pryka w ogóle to auto, nie wiem, czy słyszałeś. Ale fajna furka.
Ja
Zobaczmy, czy odpali. Właśnie, kurwa, nie ma krzesła, poczekaj, mam. Stary, nie tylko kierownica, to nawet pedałów nie ma.
O kurwa, ale kierownicę ogarnąłem. Ale czemu nie chcę to zapalić? Czego potrzeba do zapłonu? Akumulatora? Akumulatora. Biorę akumulator. O kurwa.
No przejedź się, zobacz, czy jest szybszy.
Kół nie mam. Zobacz, jakie kierownicę tu zamontowałem. Widziałeś to?
<laughs> Panie kapitanie!
Widziałeś to?
Potrzebujemy jeszcze dwie opony i trzy felgi.
Bierzemy z naszego auta obecnego teraz.
To i... Nie, bo tam to jest fajniejsze, tam więcej z mi...
Testa tylko przyjedziemy, zobaczymy, czy jest szybsze.
A na testa, no na testa to dobra, na testa to okej, no dobra.
Potem wrócimy przecież, no.
Czekaj, uwaga.
Ja, zabiłeś mnie,
Jak to jest możliwe?
I oponę którą trzymałem z naszego starego auta. Nie mamy jednej opony.
Jak robiłem oponę, jak ja w ścianę w ogóle, co ty...
Ale zabiłeś mnie i zniszczyłeś oponę dużą, którą trzymałem tutaj.
<laughs> Co ty wie?
Weź sprzęgło włóż jeszcze na wszelkie, bo wydaje mi się, że nie będzie tego wyższych biegów, jak nie włożymy sprzęgła. Dzięki. O, jak mi nogę wykrzywiło!
O.
Aaaa! <laughs> Moja kostka!
Właśnie widzę, no.
Ale zjeżdża mi na bok. Przez to oponę dużą jedną.
Na trzech oponach się trzymamy generalnie. Ta lewa przednia to w ogóle <laughs> zamienić tą lewą przednią?
To w ogóle nie jedzie na lewej przedniej, no. O, rampa była po lewej!
Ale to pyrcy. O k***a!
Ty jesteś kurwa głupi, nie?
Przecież mi się w***emy, człowieku. No nie idziesz szybko. Jest opona kolejna. Cofnij się, jest opona, widziałeś? Ty sikałeś w trakcie lotu?
Nie, właśnie nie.
To coś nam się ulewa.
Może nie zamknąłeś baku, kurwa, debil.
A tak, no.
I weź tam zobacz drzwi może, co montujesz sobie. Któreś. A nie, to drzwi chyba. A nie, może? Yeah! O kur... <laughs>
Te cztery różne opony, ta sprawa, człowieku.
Za lata fura.
Ej, koniec kierownicy!
Jak ty trzymasz, panie kapitanie?
Daj tą kierownicę, no bo tamta nie skręca.
Kapitanie, nie. Nie, kapitanie. Co to kur... O! <laughs>
Nie, no k***a, kaczka? Nie, nie.
Piłem się energetyka.
Gdzie ty jesteś?
No bo biegłem po ulicy!
Co ty żeś wypił?
Energetyka! <laughs> O kurwa, czekam na ciebie tutaj przy tej toju kolejnym. <laughs> Dawaj tym autem tutaj. To jakaś myjka jest po... Musisz to przyjechać szybko. Po prostu biegnę do ciebie, czekaj.
Oj, misnąłem.
<laughs> Przegonię cię, pan.
<laughs>
<laughs> Słuchaj tego.
Co to jest?
<laughs>
Zobacz, co ja właśnie odkryłem. Ja to montuję na pakę. To widzisz?
Co?
To?
Co to jest? Latarka. A, przyczepa!
To?
<laughs>
No ty ślepa świnio?
Co montowaną masz?
Aha, skraszowało mnie.
Ja
Co się odjebało? <laughs>
Jasny chuj, mnie zaraz... <laughs> Odepnij tę przyczepę! Nie uważasz, że to jest trochę pojebane, że mamy ten wlew do paliwa, kurwa, dosłownie z tyłu? Miałeś jakiś samochód, gdzie normalnie masz wlew do paliwa dosłownie z tyłu?
No, za rejestracją schowany, bo był korek wstydu, bo to był gaz.
Korek wstydu?
Tak się mówi na to, nie wiesz o tym? Tak się mówi na to.
Nie.
Ktoś kurwa jest biedny, jeszcze go wyzywają.
<laughs> Ktoś jest biedny.
9, okej, mamy dwie dziewiątki. Trzy dziewiątki. Okej, czyli to są trzy dziewiątki. I brakuje kurwa!
<laughs> Ej, dobra, ta fura jest Powinniśmy ten zamontować. Jeszcze dobre drzwi tylko tutaj. Z tej strony prawej będzie git.
Drzwi i ręczny potrzebny jest.
Ta i ręczny, no. Co to?
Thermomix jakiś?
Bass Blaster? No auto się montuje, czemu? O kurwa!
No papa!
Patrz! <laughs>
Fais câlin à singe.
Patrz, po francusku i też.
<laughs> To auto w ogóle generalnie nie skręca.
Kurwa.
<laughs> Ale będziemy to wkupić po jakimś czasie, tak będzie napisać. Widzisz, jak ja skręcam? Ja skręcam, on nie skręca,
Piję alkohol ogólnie teraz. O się na... Jaki kulant, patrz.
Ale wystaje.
Weź to zrób, bo ja jestem nie trafię. A niech mi to minie.
No to chodź do auta, to pojedziemy do domu, to wytrzeźwiejesz.
Gdzie ty jedziesz? A w drugą stronę. Były cały czas słupy po prawej. Nie umiesz zapamiętać?
Nie skupiłem się na słupach, wiesz? Skupiłem się na twoich udach.
Yeah. Coś było, coś było! Przepraszam, dobra, jedź już, jedź, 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 jedź. <laughs> Wow, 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 co się dzieje?
<laughs> Co się dzieje? Nie wiem.
Co to było? O, ile samochód w ogóle? What the Stój!
Auto.
No mać, no debil.
Zatrzymałem. I to nie da się tym autem zatrzymać, o to chodzi.
Nie siedzisz zgięty w ogóle.
Co to kurwa jest?
<laughs> Nie wiem, ale to montuję. O kurwa!
Co ty robisz?
Weź to zamontuj, bo mnie coś
O kurwa!
Szukaj oleju, bo ty go nie masz dużo w głowie.
A chcesz w dostać? Mamy nową skrzynię biegów, jakbyś chciał testować.
O. Jaka skrzynia biegów, stary.
O kurwa!
<laughs> Skrzynia do tira, maleńki, widzisz to?
Dawaj, dawaj, to tyle biegów będzie.
Spójrz na mnie, spójrz na mnie.
Właśnie patrzę, to tyle biegów będzie miało.
Na mnie spójrz, a nie na moją rękę.
No patrzę na ciebie.
A, no, giga.
Ale sobie jedziemy w traskę, ty.
Fajne. Jeszcze włączymy alarm, żeby nas ludzie nie pomyśleli, że my nieprzepisowo jedziemy, bo możemy.
Ej, to jest skrzynia sportowa. Czekaj, zejdź, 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 zejdź. Zejdź.
To jest skrzynia sportowa?
To jest sportowa, no to. Taka malutka.
Czy to wygląda jak gówno?
To prawda, ale zobaczymy. Zardzewiała jest tylko. I drugą turbinę chyba.
Mi też.
Dwie turbiny do silnika.
Tak się da w ogóle?
No mamy dwie turbiny teraz w silniku, ta. Jest jakiś olej? O, jest! Otwieraj mi silnik. Ja wlewam olej.
Przecież kurwa jest otwarty.
Jak otwarty.
Znaczy, co ty chcesz?
No olej otwórz mi.
Ja myślałem, że o maskę ci chodziło, której nie ma.
Okej. Czy ty naszczałeś, kurwa, do tego jeszcze?
Nie, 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 wydawało ci się.
Ręczny tu jest. Działa ręczny? Uwaga. No.
Działa, działa, no. A słyszę, jak on robi?
Kurwa, działa. A, no. Skrzynia biegów lepsza teraz.
Daj erkę, żeby tłoki
Najwyższy bieg już, bo tu jechaliśmy. Skręca. Wcześniej skręcał lepiej chyba, mam wrażenie.
Nie, tak samo skręcę.
Pomóż mi, zablokowałem się w aucie, nie mogę wyjść.
Uwaga.
Nie.
Ej, jestem głupi, bo ja gadałem z tobą i się nie skupiłem na tym, co rozpalam się, że to jest zwykła kartka, to jest kartka na podbicia do kebaba. Jakbym dwa jeszcze podbił, to bym miał darmowego kebaba.
<laughs> Nie, tylko nie mój kupon na kebaby.
Ja pierdolę.